Halo, halo, witam wszystkich. Tydzień 31. No i nagrywam znowu z mega opóźnieniem ten filmik. Generalnie mam coś. Zaczynam mieć problemy z nagrywaniem filmów, nie? No ale to. No nie wiem, no coś kurde mi się nie chce. Mam zjazd motywacyjny ten tydzień. Ogólnie w sumie chyba z 2 tygodnie. To coś ciężko z motywacją i jestem cały czas zmęczony. No dobra, no ale nie przedłużając. Rozciąganie leży, filmy szachowe leżą, zajęcia poza pracą jakieś, które miałem robić, też leżą. No i monotonia, nie? Przychodzę z roboty, mija godzina, idę na trening. No i już nie mam czasu. Znaczy mam, nie? Ale kurde, przychodzę z roboty, jest 17. 17 nawet 20 czasem. Zjem obiad, 17:40 się robi. No i czekam, odpoczywam. Pseudo odpoczywam. Tą godzinkę, 18:40. Idę na siłkę. Na siłce prawie półtorej godziny i już się robi 20. Lekko ponad 20, nie? Taki zestaw mi. No i mógłbym, nie? Przez te powiedzmy półtorej godziny, ale no z drugiej strony tak, mam jeszcze zadania szachowe, które robię. No rozciąganie to powinno wlatywać. No rozwiązanie widzę takie, że po prostu trzeba krótsze treningi robić i chodzić wcześniej spać, co nie mogę. Nie mogę w ogóle tego jakby przeskoczyć, nie? No dobra. Właśnie, jeśli chodzi o... No właśnie, i w tym tygodniu byłem jeszcze w robocie w sobotę. Także też to troszkę niszczy. No ale duży postęp, jeśli chodzi o szachy. Oj, tu będzie już słabo widać, chyba muszę znowu... Chyba kwartalnie będę robić te podsumowanka, bo one są jakieś małe bardzo. No ale tak jak widać, nie? 9 i 3 na 3, więc trochę podgonię. I w kolejnych tygodniach, bo już wiem, co się stanie w przyszłym tygodniu, bo też już mam go do nagrania. Także no, będzie gonione, nie? Ale to rozciąganie, kurde, rozciąganie. No, czy to jest tak ciężko zrobić 5 treningów, 3 razy pobiegać, 5 razy się porozciągać, 3 razy zrobić angielski, kurde, nagrać 3 filmy i 3 razy zrobić po pół godziny zadania szachowe. No to jest do zrobienia, nie? No, Ten tydzień, no nie można narzekać, bo był nawet w miarę 7,25. No ale to właśnie przez treningi, przez szachy. No. Także tak. 7,25. No było 7,53, nie? A w sumie jest dobry wynik, a ja narzekam, nie? Kurde, jest jeden z lepszych. Pierwszy wynik, drugi, trzeci, czwarty wynik. Nie jest najgorzej, naprawdę. No dobra, to by było tyle na tyle. Do następnego.